Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii lockpickingowej. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat urządzeń typu lishi. Porównamy sobie Genuine lishi, lishi ze starych czasów, no i ordynarną podróbkę LiZhiQinTools. Co mnie skłoniło do nakręcenia tego materiału? No, jakiś czas temu pokazywałem Wam, jak Chińczycy osobliwie podchodzą do kwestii własności intelektualnej, patentów i tak dalej, do nazw zastrzeżonych na podstawie LiZhiQinTools, czyli tej bardzo chamskiej podróby. Tak, na pierwszy rzut oka zasadniczo niczym się nie różnią od lishi z dawnych czasów, jeszcze wtedy, kiedy nikt tego nie podrabiał, jeszcze kiedy nie było hologramów i weryfikacji. To lishi ma no, ładnych parę lat, nawet około 10 albo i więcej. A to jest z jakiejś w sumie niedawnej dostawy z Chin LiZhiQinTools. No i tak jak pokazywałem Wam, troszeczkę inaczej wygląda ta etykieta do weryfikacji z tym kodem do zdrapania. Nawet tej strony, która tutaj jest podana, tej lizhiqingtool.com, nie ma, strona nie istnieje, nie ma możliwości zarejestrowania ani sprawdzenia. Tak, Chińczyk się nie postarał, jak podrabiał. No i najczęściej one przychodzą albo w ogóle w takich czarnych opakowaniach, jak ze starych czasów lishi, albo nawet w takich dziwnych plasticzkach tylko. Jakość, no cóż, różnie z tym bywa. Najczęściej jest znośna, raczej to działa, ale no mówię, no to jest sprzęt podrobiony, dlatego to nie jest zbyt fajnie. No i dobra, mamy też możliwość kupna urządzenia dystrybuowanego nawet w Polsce, o dziwo, i jest to Genuine Lishi. Stronę genuinelishi.com mamy dostępną, można zarejestrować produkt. Na opakowaniu jest napisane oczywiście, co to jest dokładnie za urządzenie. Jest dożywotnia niby gwarancja. Jest do tego teoretycznie aplikacja na Androida i na iOS-a, która na dobrą sprawę nic nie daje, ale no dobra, pomijmy to. Opis oczywiście po angielsku, po chińsku, oczywiście po rosyjsku, no i jeszcze jakaś bodajże włoska wersja chyba. Dobra, otwórzmy sobie, co jest w tym zestawie. To jest akurat do starych Mercedesów na surówce HU39, czyli no, maksymalnie W124, te wszystkie inne stare paści. A przepraszam, klasyki, bo to Mercedes to jest klasyk, nie paść, no, zapomniałem.
Ford to by był paść albo jakiś Opel, tak, racja. No dobra, wyjmijmy sobie, co my tu mamy. Pudełeczko. Jeszcze jakiś papierek. Co my tu mamy? Aha, jak można to opakowanie zrobić, żeby można było przenosić to z jakimś tam uchwytem, który głupi uchwycik kosztuje 60 zł. To jest troszeczkę cena <clears throat> przesadzona według mnie, no ale w polskiej dystrybucji, więc wiadomo, musi do tego wejść VAT i tak dalej, i tak dalej. Dobra, takie pudełeczko modułowe, można składać kilka koło siebie. Akurat niestety przy sobie mam tylko jedno, więc nie pokażę Wam, jak to się modułowo ze sobą łączy. Tak, nakładka Night Vision, ta fosforyzująca, która średnio fosforyzuje. No i nasz pik w folice. No, wyłaź. Niestety wszystko jedną ręką się gorzej nagrywa. No i tak, jeżeli chodzi o samo urządzenie, jest praktycznie takiej samej jakości jak te starsze. Zasadniczo to samo, tak, na pierwszy rzut oka. Czym się różni? Wiadomo, jak to jest Night Vision, no to jest ta nakładka i są dziurki w środku. Widzicie? Dziurki na każdej z głębokości zapadek, żeby można było teoretycznie łatwiej to dekodować w nocy. Całą tą nakładkę można sobie założyć. No niestety będzie chyba magia YouTube'a, bo jedną ręką to się strasznie źle zakłada. Dobra, udało się uporać z założeniem. No to tak jak widzicie, mamy dziurki, przez które prześwituje nam ta fosforyzująca nakładka. Dobra, <laughs> troszkę tutaj Chińczycy zrobili małego fuck-upa, bo napisy akurat na tym zabieraku są do góry nogami, no ale czasami takie rzeczy się zdarzają, nawet najlepszym. Ale poza tym jakość wykonania jest całkiem ok. I teraz tak, na urządzeniu jest oczywiście napisany numer patentu. Całkiem zgrabnie jest to wykonane. Z tyłu pod nakładką, jeżeli ją zdejmiemy, oczywiście pewnikiem będzie trudno to zdjąć jedną ręką, więc zapewne znowu będzie magia YouTube'a. No, magia YouTube'a zadziałała. No i teraz tak, z tyłu na tym urządzeniu mamy możliwość zarejestrowania. Jest podany nasz kod składający się z bodajże 9 znaków. Tak, 9 znaków.
No i możliwość zarejestrowania na stronie genuinelishi.com. Sobie rejestrujemy i teoretycznie mamy wieczystą gwarancję i w przypadku kradzieży też możliwość zablokowania, jakkolwiek to by miało <laughs> działać. Ktoś, kto będzie próbował to zarejestrować, będzie po prostu <laughs> w jakiś sposób zgłoszony. To jest dosyć kuriozalne i śmieszne podejście troszeczkę, bo <laughs> nie sądzę, żeby ktoś, jeżeli by wpadło mu to ze średnio legalnego źródła, żeby chciał to gdziekolwiek rejestrować, no ale dobra, pominijmy to. Teoretycznie też nie wiem, co tu mogłoby się na dobrą sprawę zepsuć w tym lishi, tak, żeby chcieli to wymienić, no ale chcą być po prostu fajni z tym lifetime warranty, po prostu lepiej będzie się sprzedawać. No i tak, no co mogę powiedzieć? Zasadniczo delikatnie mniejszy jest od większości tych LiZhiQin i Original Lishi. Co do tego, czy jest jakaś różnica w operowaniu tym, czy któreś jest lepsze, któreś gorsze. Powiem tak, dokładność jest zasadniczo ta sama. Pokazywałem Wam w materiale o Lishi HU100, jaka jest różnica niekiedy pomiędzy jednym a drugim egzemplarzem, które są z tej samej fabryki, więc to są cechy osobnicze i trudno tutaj powiedzieć, raczej będzie to samo w przypadku różnic między tymi trzema urządzeniami. Możliwe, że jeszcze niebawem zrobię porównanie, bo jeszcze muszę kupić jednego HU66. Będę chciał zrobić porównanie HU66 właśnie z Genuine Lishi, mam akurat Original Lishi i jeszcze jeden z Smart Toola, bardzo podobny wynalazek. No to oczywiście klon jakiś tam lishi, więc no, będzie można porównywać powiedzmy trzy wykonania, albo i nawet cztery. Może będziemy mogli coś doradzić ewentualnie, co wziąć, a czego nie brać. Bo na chwilę obecną, jeżeli miałbym wybór między Genuine, Original a LiZhiQin, szczerze brałbym, które będzie tańsze, bo jakoś różnic nie ma, więc po co przepłacać. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek serii lockpickingowej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!